Na początek rekolekcji mamy takie słowo bardzo rekolekcyjne. Właśnie o rekolekcjach. W internecie może widzieliście, czasem krążą memy do tej dzisiejszej Ewangelii. Jest na tych memach najczęściej przedstawiany właśnie Jezus z biczem w ręku i taki jest podpis. Jeśli zastanawiasz się, co Jezus zrobiłby na twoim miejscu, to pamiętaj, że jedną z opcji jest demolka. No i ten podpis jest, myślę, równie chwytliwy i błyskotliwy, co nieprawdziwy. Bo ewangelista robi dzisiaj wszystko, żeby przekonać mnie i ciebie tak bardzo osobiście, że Jezus tam żadnej demolki nie zrobił. Zwróćcie uwagę na takie dwa szczegóły. Po pierwsze, on mówi wyraźnie, że Jezus sporządził bicz ze sznurków. Jezus tutaj nie jest jakimś szalonym furiatem, który wpadł w gniewne szaleństwo i po prostu chwycił pierwszy lepszy sznur, który leżał na ziemi i zaczął nim wywijać. Nie, nie, nie. Jezus sporządził bicz ze sznurków. To jest jakieś metodyczne działanie. Sznurek za sznurek, sznurek za sznurek, zaplata. To musiało trwać. On wiedział, co robi. To nie jest jakiś impuls emocji. A po drugie, warto zwrócić uwagę, i akurat Jan to dobrze podkreśla, że Jezus porozrzucał tylko to, co było do pozbierania. Monety stoły, baranki woły. Ale kiedy podszedł do gołębi, to mówi do tych bankierów, weźcie to. No bo gdyby porozrzucał klatki z ptakami, to jest ogromna szansa, że one by pękły, otwarły się, ptaki by wyleciały i ptaków byś już nie, porozbier- nie pozbierał. A Jezus naprawdę nie ma ani trochę takiej intencji, żeby, żeby komuś coś tam zniszczyć na amen. Porozrzucał tylko to, co się dało pozbierać. Ptaków nie ruszał. Mówię o tym, bo, bo to jest niesamowicie ważne, żeby w swoim sercu usłyszeć, że Jezus nie ma zamiaru demolować, tylko ma zamiar renowować, restaurować. Wszyscy czujemy różnicę. Wyobraźcie sobie, że ktoś wpada do pomieszczenia, gdzie są kafelki, płytki, na przykład łazienki, i w takim gniewnym szale uderza we wszystkie płytki i one tam spadają. To jest pierwsza scena. A druga jest bardzo podobna. Ktoś wpada do łazienki, gdzie są kafelki, płytki i metodycznie płytka po płytce zbija, zbija, zbija. I oczywiście jest taki moment, że na ziemi zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku będą leżały porozbijane płytki. Ale wszyscy czujemy, że w tym drugim przypadku, jak ktoś metodycznie ściągał kafelki, to pewnie po to, żeby potem położyć nowe, inne, ładniejsze, lepsze. Po prostu renowacja.
Właśnie to jest to, co Jezus robi. On nie jest tym, który demoluje, tylko odnawia. I tak, jego działanie nie jest łatwe, bo burzenie, które się przy okazji dokonuje, wcale dla człowieka nie jest komfortowe, ale ten cel jest bardzo ważny. Dominikanin ojciec Grzegorz Mazur kiedyś się dzielił takim doświadczeniem, że był u spowiedzi i dostał od spowiednika następującą pokutę. Proszę ojca, niech ojciec teraz odejdzie od konfesjonału, klęknie na kilka minut adoracji, zaprosi do swojego serca Jezusa i przypomni mu, Jezusowi, żeby zabrał ze sobą bicz. Nie wiem, ucieszylibyście się czy nie? Najważniejsze, żebyście się nie bali. Nie bali takiej pokuty, gdybyś dostał. Żebyś się nie bał Jezusa, który przychodzi z biczem. No bo pierwszy odruch jest taki, nie chcę Jezusa z biczem, On zdemoluje moje życie. Nie zdemoluje, odnowi, zrestauruje. Kiedyś pewna dziewczyna dzieliła się takim doświadczeniem, że była na bardzo dużym parkingu przed jakimś supermarketem, mnóstwo aut. I nagle na tym parkingu wybuchł pożar. Zapalił się jeden samochód, a od niego drugi. No i ludzie zaczęli spontanicznie biec. Ona też intuicyjnie chwyciła gaśnicę ze swojego samochodu, biegnie w tamto miejsce i okazało się, że na miejscu było kilka osób z gaśnicami i mnóstwo osób z telefonami, którzy nakręcali właśnie filmik z miejsca wypadku, no nie? Takie życiowe. I, i czujemy, no nie, że, że nam się podobają ci ludzie, którzy wzięli gaśnicę, że są zaangażowani, że oni wchodzą w życie nie jako obserwatorzy, tylko jako ci, którzy chcą to życie przekształcać, zmieniać. Bardzo bym chciał, byś usłyszał w swoim sercu, że Jezus przyszedłby z gaśnicą. Że Jezus by nie nagrywał filmiku. Jezus się nie gapi. Jezus nie obserwuje. Jezus wkracza bardzo konkretnie w moje i twoje życie właśnie z biczem, z gaśnicą. Może warto zrobić dzisiaj taką nawet medytację. Jak w tych dniach, w ostatnim czasie objawia mi się Jezus? Może komuś wyjdzie na przykład, że Jezus objawia ci się ze skalpelem i tnie tam serce bardzo precyzyjnie. A może z jakimś młotem, bo serce jest z kamienia i on wie, że trzeba je tam rozkruszyć. A może jeszcze z jakimś innym narzędziem. Obojętnie jakie to będzie narzędzie, to, to usłysz, że On przychodzi nie po to, żeby właśnie zdemolować, to znaczy innymi słowy jeszcze zniszczyć jakieś prawdziwe dobro w nas.
Pamiętam kiedyś, parę lat temu, pierwszy raz widziałem takie wyobrażenie Maryi, która była wpisana jej osoba w krzew gorejący. Zaciekawiło mnie to. Potem dopiero odkryłem, że to w godzinkach nawet my tak śpiewamy o Maryi. Tyś krzak Mojżeszów boskim ogniem gorejąca. Co ma Maryja wspólnego z krzewem gorejącym, tym z Księgi Wyjścia? Coś tam zacząłem czytać, dowiadywać się i okazuje się, że to jest taka wschodnia intuicja, która mówi, że Maryja bardzo chciała być dziewicą, że to było jakieś dobro w jej życiu, które chciała przeżyć, dochować, no a Bóg Ojciec chciał, żeby była matką. Ale Bóg, jak widzi jakieś dobro w człowieku, to nie chce go zniszczyć. Nie chce zniszczyć dobra we mnie. No i zrobił tak, żeby ona była i dziewicą, i matką. I dlatego jest ten krzew gorejący, no bo my wiemy, że on się palił, ale nie spalał. Nie? Że może coś być dotknięte łaską, ale nie zniszczone to, co jest dobre. Jezus, który przychodzi do nas, żeby głosić nam rekolekcję, będzie się posługiwał biczem, może młotem, może skalpelem, ale nie po to, by zniszczyć dobro we mnie, nie po to, żeby cokolwiek zdemolować, ale po to, by, by, by mi objawić dobro, bo jest zaangażowany, bo mu się chce, bo on sobie właśnie mnie w tych dniach nie odpuścił. Jeśli uwierzysz w takie, w taki obraz Pana Boga, no to potem możesz się zastanawiać, okej, skoro jesteś dobry, zaangażowany i coś chcesz nowego, dobrego zbudować, to, to gdzie będziesz burzył? No i tu nie wiem, może być różnie. Może być tak, że ktoś tego będzie doświadczał w jakiejś konferencji, może w liturgii, w słowie, które będzie proklamowane, a może w spowiedzi rekolekcyjnej, którą przeżyjesz w tych dniach. Ale może być też tak, że to takie działanie Pana Jezusa, które burzy, żeby budować, może być w takich bardzo prozaicznych sytuacjach. I jakoś mam takie przekonanie, że w sytuacjach tych dni, które się teraz będą działy, bo mamy czas rekolekcji nie tylko tu wieczorem, ale w ciągu dnia też będziemy w tym czasie rekolekcji. Może być na przykład tak, że powiesz coś głupiego i wszyscy się z ciebie będą śmiali. Albo położysz kolokwium, albo zapomnisz o czymś ważnym, tak grubo zapomnisz. I co? I będziesz miał takie doświadczenie, ale boli. I, i może być tak, że Jezus przez taką sytuację burzy jakąś pychę, próżność, szukanie tam siebie. Nie wiem, co tam może burzyć. Różne rzeczy może burzyć. I najważniejsza nauka rekolekcyjna to będzie ta sytuacja. Gdzieś tam w ciągu dnia. A, a może być taka sytuacja, że się na przykład kimś rozczaruje. Na przykład księdzem, przyjacielem, liderem, profesorem, rodzicem. I, I będzie to mnie bardzo bolało. I, i, i może właśnie będę miał taką frustrację, a Jezus właśnie w tym moim rozczarowaniu już będzie burzył moje niezdrowe przywiązanie, moje zrobienie sobie bożka z tej osoby, moją niesamodzielność w życiu, bo się tak do niego przywiązałem. Jezus będzie burzył, burzył, ale nie żeby zdemolować, tylko żeby zbudować coś bardzo dobrego. I w końcu będzie przestrzeń, jak zostanie coś zburzone, ta prowizorka budowlana na coś pięknego. A może to będzie takie doświadczenie, że kumpela znajdzie sobie chłopaka i właśnie zostałaś jedną, już jedyną bez chłopaka. Nie. I on będzie bardzo burzył, bo to będzie bardzo bolało, ale on właśnie teraz zacznie budować odkopywanie twojego potencjału, wyzwalanie cię z lęku, strachu, a może marzenia o innym powołaniu. To mogą być też rzeczy w wierze. Może tak przyjść Jezus z biczem, że na przykład zburzy takie pociechy emocjonalne, że siadam do modlitwy, jest mi dobrze i nagle właśnie to zburzy. Nie ma pociech emocjonalnych, nie ma światła. A Jezus mówi, tak, wiem, nie ma tego, bo ja teraz buduję twoją wiarę, która będzie bardzo głęboko zakorzeniona na słowie, albo chronię cię jakoś przed rytualizmem, nie, burząc może jakaś trudna rozmowa z kimś, kto deklaruje się jako niewierzący, która wprowadzi ci tyle pytań, wątpliwości, że będziesz miał poczucie, właśnie mi Pan Bóg zburzył jakieś podstawy wiary, tylko po to, żeby zbudować coś dużo głębszego. Nie chcę już mnożyć tych przykładów. Myślę, że Duch Święty każdemu z was jakoś objawi i mi też pokaże takie miejsca, w których On już może działa albo będzie działał. I, i chyba ważne jest, żebyśmy spróbowali w tych dniach jakoś przed tym nie uciec. Czytaliśmy dzisiaj ewangelistę Jana, jego opowiada o, o oczyszczeniu świątyni, ale u Marka, jak czytamy o tym wydarzeniu, jest taki bardzo ciekawy szczegół. Marek mówi: i nie pozwolił Jezus nikomu przejść przez świątynię. To znaczy, jak ja sobie czytam ten tekst, to zawsze sobie wyobrażam, że jak oni zobaczyli tego Jezusa, który oczyszcza, to może jakiś tam gościu miał ten swój kramik, pomyślał, spakuję ten mój straganik, szybko przejdę na drugą stronę, jak się Jezus uspokoi, to wrócę. Jezus, nie, nie ma żadnego przejścia. To znaczy tylko, żeby nie być jak ten taki gość. Widzę, że Jezus oczyszcza, że coś się w moim życiu burzy. Nie, nie, przeczekam, przeczekam. Będzie dobrze, przejdzie, przestanie mnie boleć. Spróbuj, spróbuj się z Nim spotkać. Z tym Jezusem, który jest dobry, renowuje, odnawia, buduje jakieś dobro. Może być to mało przyjemne, ale będzie bardzo dobre. Ta Ewangelia kończy się takim zdaniem. Jezus bowiem wiedział, co jest w człowieku. Wie najwięcej o mnie, wie najwięcej o Tobie na początku rekolekcji. No to prosimy Cię, Panie Jezu, przychodź, przychodź i, i prosimy Cię, żebyśmy się nie przestraszyli, no bo to taki mało przyjemny widok, jak jesteś z biczem, ale, ale prosimy Cię dzisiaj, byśmy się jakoś Cię tak ufnie przywitali. Amen.